Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym vlogu podróżniczym. Dawno nie było vloga podróżniczego, bo nie podróżowałam dużo w zeszłym roku, ale mamy trzeciego stycznia i ja dzisiaj jadę z moją przyjaciółką do Wiednia, do Austrii i mamy autobus z Katowic o ósmej trzydzieści pięć, obecnie jest siódma pięć, więc jest jeszcze trochę czasu, ja za chwilę wychodzę z domu. Na przebitkach Wam pokazałam, co sobie zrobiłam na do jedzenia, bo będziemy jechać ponad pięć godzin, nie wiem czy nie bliżej sześciu. Będziemy na miejscu o czternastej, więc akurat żeby sobie pójść coś zjeść, zameldowanie w pokoju mamy o piętnastej, więc jakoś sobie musimy ten transport też zorganizować. Słowem wstępu tyle, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego vloga na moim kanale. Moi drodzy, update, jesteśmy już z Agatką, z moją towarzyszką podróży i jest godzina jedenasta już po i stoimy w Ołomuńcu na jakimś przystanku. I do końca drogi mamy jeszcze trzy godziny i będziemy w Wiedniu, mam nadzieję, że bez opóźnień. Jesteśmy w Wiedniu! Czekamy na nasze metro, przed chwilą nam odjechało, ale czekamy na następne. Mamy około pół godziny metrem do naszego apartamentu, zameldujemy się i będziemy iść w miasto. Jesteśmy w apartamencie i generalnie tu, gdzie stoję, jest wejście. Jest takie lustro eleganckie na wejściu. Tu są drzwi wejściowe. Pierwsze co, to mamy tutaj toaletę. Toaleta jest osobno z łazienką, Agatka, która jest tutaj. Mamy elegancki prysznic, jest ciepła woda, bo już sprawdziłam. No i tutaj na wprost od wejścia mamy naszą sypialnię, gdzie już mamy wieszaki, jakąś komodę, biurko nawet, łóżko i okno. Idziemy dalej. No i ostatnie pomieszczenie to łączony taki salon. Mamy nawet gramofon z właśnie też okno, telewizor. Na telewizorze mamy Netflixa, bo już nam powiedzieli. Lodóweczka, kuchnia. Tutaj można się podpisać, skąd się przyjechało. Wszystko pięknie. Idziemy jeść. Jej, w końcu. Update jest taki, że zjadłyśmy sobie. Byłyśmy w takim miejscu, gdzie ja od zawsze chciałam pójść, jak e, byłam w Wiedniu, bo jest takie dosyć prestiżowe, jeżeli chodzi o wegańskie jedzenie, to jest taki must have, ale my oceniamy takie sześć i pół, siedem.
No sześć i pół, bo takie dosyć suche było i we wszystkich... No mi osobiście w dużej części dań były składniki, których ja nie lubię na przykład.
Czerwona kapusta i awokado. No i tak to zjadłaś.
I no i tak to zjadłam, ale czy ze smakiem? No nie wiem.
Okej. Ale zapchało nas, było bardzo dużo białka, dużo gyrosa.
Tak, ale się najadłam, no.
E, no, tylko mogło, mogło być po prostu więcej mokrych rzeczy, bo ta kasza była rzeczywiście taka sucha, ale porcja myślę spoko jak za tą cenę. Bardzo miły pan kelner, któremu dałyśmy napiwek.
<laughs> Tak, tak.
No i generalnie ja bym poleciła, ja bym wróciła i po prostu spróbowała czegoś innego. No ale nie będziemy wracać, bo jakby tu są tylko trzy dni, więc trzeba różne rzeczy popróbować.
Trzeba spróbować.
Widziałyśmy jarmark, a w sumie to resztki jarmarku i teraz idziemy na deser.
Samo lodowisko w sumie.
No, już zbierają to. I widziałyśmy parlament teraz, idziemy na deser i potem zobaczyć Karlskirche, który jest bardzo ładny. Moi drodzy, wróciliśmy sobie już do naszego apartamentu, jest godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć i szłyśmy dzisiaj w stu procentach pieszo z dwóch powodów, z kilku powodów, dlatego że bardzo drogie są bilety na metro i jutro planujemy kupić taki dwudziestoczterogodzinny, żeby wyszło nam taniej. No i też po prostu, bo nie wiem, ja jakoś jak tak siedziałam te prawie sześć godzin w tym Flixbusie, to potrzebowałam się rozruszać kości i stawy. Ale zobaczyłyśmy bardzo dużo, bo zobaczyłyśmy całą taką część z takimi głównymi atrakcjami. Oczywiście było już w większości ciemno, więc pewnie zobaczymy to jeszcze w dzień, jak będziemy miały czas i ochotę. Ale widziałyśmy właśnie opery, widziałyśmy ten kościół świętego Stefana, cały ten plac, kościół świętego Karola i tam właśnie była msza, można było sobie wejść, zobaczyć, nie można było wejść do środka, ale przynajmniej zobaczyłyśmy tą bardzo ładne było sklepienie, takie pomalowane. No i takie główne atrakcje właśnie zobaczyłyśmy. Prze-, przeszłyśmy się też tą główną ulicą z tymi wszystkimi fancy sklepami, Chanel i Prada i tak dalej, te wszystkie takie fancy sklepy. O dziwo były otwarte jeszcze, jak tam byłyśmy. I na dzisiaj w sumie myślę tyle. Jeszcze mamy w planach sobie pooglądać coś, bo mamy telewizor z Netflixem, zrobić sobie bułki, bo jeszcze weszłyśmy do Szparu po bułki i hummus na kolację. No i na dzisiaj tyle. Jeszcze będziemy planować co jutro, więc see you jutro. Dzień drugi naszej wycieczki po Wiedniu. Jest godzina po dziesiątej. Idziemy sobie na śniadanko w super fancy miejsce, gdzie są jakieś bowle fajne. I ja już potrzebuję kawy.
Ja już potrzebuję jedzenia.
No i zapowiada się dzisiaj bardzo ładny dzień, jest pogoda bardzo ładna, tylko że wieje, ale myślę, że sobie jakoś z tym poradzimy.
Jadłyśmy śniadanko i będziemy teraz się kierować do Schönbrunn, ogrodów i pałacu. Pojedziemy sobie metrem, bo mamy stąd dwie godziny i bez sensu tracić czas. I poza tym bardzo dzisiaj wieje i jednak nie jest to przyjemne i ciężko się chodzi. Czasami naprawdę ciężko postawić krok, bo tak wieje. Yy, więc jedziemy do Schönbrunn, potem do Ikea i zobaczymy, co dalej. Jak Ci się podoba? Jesteśmy w Ikei, bo chcemy wejść na taras widokowy. Bo tu jest darmowy taras i fajnie na niego wjechać. Jesteśmy na placu, gdzie są dwa muzea historii sztuki, historii naturalnej. My chcemy pójść do tego na historii naturalnej i jest kolejka i chcemy kupić bilety. Wyszliśmy z jedzenia i było bardzo dobre. Wróciłyśmy sobie do naszego mieszkanka i piję sobie resztkę coli, prawie no połowę z resztki, która została. I zrobiłyśmy jeszcze shopping na, nasze, na naszą super kolację, którą będziemy jeść, czyli ja będę jeść hummus z papryką, jeszcze mamy jabłko i bułkę i chipsy z wczoraj, więc tak to będzie wyglądać. Nie zrealizowaliśmy planu w stu procentach, ale chyba był zbyt ambitny i zostawimy sobie po prostu te rzeczy na jutro. Byłyśmy na kawce, tak jak było widać na przebitkach, byłyśmy w Muzeum Historii Naturalnej, było mega fajne, więc mogę polecić. Uważam, że nie jest dużo gorsze niż to w Londynie, a naprawdę warto zobaczyć. No i wiadomo, widziałyśmy też te pałace Schönbrunn, najlepsze, najlepsza atrakcja moim zdaniem Wiednia, najładniejsza, tam też był jarmark, więc jeżeli ktoś się spóźnił na jarmark świąteczny, to tam jeszcze ten jarmark był. Dużo było takich fajnych, nie wiem, jakieś to precle były, Magnesy różne, jakieś takie regionalne ich rzeczy, więc polecam. No my sobie już będziemy dzisiaj tylko chillować w domu i rozplanujemy sobie jeszcze jutro dzień taki powrotny, bo mamy autobus o piętnastej trzydzieści. No czy gdzieś tam po czternastej się już będziemy zbierać w stronę tego dworca Flixbusa. No i tak sobie to musimy zaplanować. Mamy dzień ostatni naszej wycieczki, czyli piątek i mamy kilka godzin do, do autobusu, idziemy sobie na śniadanie. Opuszczamy nasz piękny apartament, który był super i możemy go bardzo polecić, nie mogłyśmy trafić lepiej. Teraz idziemy na metro, zjeść śniadanie i zwiedzić ostatnie miejsca Wiednia, które nam zostały. Tyle. Jesteśmy na śniadanku, właściwie już po, i zrobiłyśmy plan na dzisiaj i w sumie to fajnie, bo ogarnęłyśmy się wcześniej i mamy całkiem dużo czasu, więc na razie jest plan zobaczyć jeszcze raz tą katedrę Stefana, potem przejść się tym skwerem, gdzie jest Muzeum Albertina i kupić jakieś pamiątki i potem, potem Park Miejski i Belweder.
I Belweder.
Siedzimy sobie w parku miejskim, jest mało ludzi bardzo, ptaki się drą i idziemy teraz do Belwederu, do Pałacu Belweder, bo to jest taki też must have na tej mapie Wiednia. I potem sobie podjedziemy jeszcze na taką alejkę ze sklepami, bo wczoraj wypatrzyłyśmy fajne cynamonki, a ich nie kupiłyśmy i dzisiaj je kupimy.
Mhm.
Taki jest plan.
Fajne i drogie.
Były drogie.
No był.
Belweder!
Belweder, dużo widać.
Z tyłu jest chyba Belweder. To jest chyba coś innego. Tu jest Belweder.
Jak ci smakowało?
Taka siedem na dziesięć.
Mm. Tu kolejka stoi. Warto było czekać. Mi bardzo smakuje. Ja wzięłam Oreo, Agatka wzięła białą czekoladę i maliny.
I malina, no. Taka bułka z dżemem. Ale myślę, że inne smaki mogą być dobre.
Bo Agatka chciała kupić pistację, ale dosłownie nie wyszło.
No.
Mamy nasz final punkt podróży, bo czekamy sobie na metrze. W metrze będziemy jechać już na nasz dworzec Flixbusa. Mamy jedzonko na drogę, takiego bowla wegańskiego sobie wzięłam. Myślę, że będzie mega dobry. I, i co? I zbieramy się w drogę powrotną. Siedzimy w naszym Flixbusie.
Kupiłam kurtosze.
Tak, bo jesteśmy w Czechach, w Oło...
O muńcu.
Ołomuńcu, tak? I jest przerwa pięć minut, kupiłyśmy kurtosza dla Agatki, bo nic sobie nie kupiła na drogę. I zostało nam w sumie trochę ponad trzy, dwie godziny do celu, do Katowic. Jakoś.
No dwie i pół.
I podróż jest na razie spoko, bo nie ma dziwnych ludzi. Moi drodzy, odzywam się o godzinie po dwudziestej drugiej, jest prawie dwudziesta trzecia. Ja sobie z Agatką na spokojnie dojechałyśmy, byłyśmy dużo przed czasem w sumie w tych Katowicach, bo sprawnie podróż poszła. Wszystko zgodnie z planem i wycieczka była bardzo udana, więc w sumie to przychodzę z takim podsumowaniem. Może nie podsumowaniem, ale po prostu zakończeniem, że było warto, taki city break naprawdę mi był potrzebny. Nie wydałyśmy jakoś bardzo dużo, nie był to jakiś bardzo kosztowny wyjazd, więc też całkiem budżetowo się udało. No i jeżeli Wam się vlog podobał oczywiście, to zostawcie coś po sobie, polubcie, skomentujcie i zostańcie po więcej. No i co, wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, pa pa!